Pięć rzeczy, które sprawiają, że Francuzki zawsze wyglądają kobieco. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Francuzki nawet w prostych ubraniach potrafią wyglądać tak kobieco i zmysłowo? Nie chodzi tylko o modę, ale o całą filozofię podejścia do siebie i swojego stylu. W dzisiejszym filmie pokażę Ci 5 rzeczy, które sprawiają, że Francuzki zawsze wyglądają kobieco i które Ty także możesz wprowadzić do swojego życia. Po pierwsze, czerwona szminka, czyli symbol kobiecości. Francuzki nie przesadzają z makijażem, ale wiedzą, że jeden mocny akcent potrafi odmienić cały wygląd. Czerwona szminka to ich znak rozpoznawczy. Dodaje energii, pewności siebie i od razu sprawia, że nawet prosta stylizacja nabiera charakteru. Po drugie, delikatna, ale wyrazista biżuteria. Nie zobaczysz ich obwieszonymi błyskotkami. Francuzki wybierają jeden wyrazisty element: złote kolczyki, subtelny naszyjnik albo bransoletkę, która wygląda, jakby była częścią ich codzienności, a nie dodatkiem na wielkie wyjście. Dzięki temu biżuteria nie przytłacza, ale podkreśla kobiecość. Po trzecie, zmysłowy zapach. To coś, czego nie widać, ale się czuje. Francuzki wierzą, że perfumy to niewidzialna część garderoby. Często wybierają zapachy z charakterem, na przykład zapachy kwiatowe, szyprowe, czasem nawet odrobinę drapieżne, które stają się ich znakiem rozpoznawczym. Kobiecość to nie tylko to, co widzimy, ale też to, co zostaje w pamięci innych. Po czwarte, sztuka odsłaniania z umiarem. Francuzki wiedzą, że kobiecość nie polega na pokazywaniu wszystkiego. Raczej stawiają na jeden mocny akcent. Odsłaniają ramiona, plecy albo nogi, ale nigdy wszystko naraz. To właśnie ta gra pomiędzy tym, co widoczne, a tym, co ukryte, sprawia, że ich styl zawsze pozostaje zmysłowy, ale nigdy wulgarny. No i po piąte, postawa i pewność siebie. Kobiecość Francuzek to nie tylko ubrania i dodatki, ale to także sposób, w jaki się poruszają i zachowują. Wyprostowane plecy, naturalna swoboda, uśmiech i świadomość swojego ciała sprawiają, że nawet w najprostszych dżinsach i koszuli wyglądają zmysłowo.